Brodzić w prucie to prawie tak jak trzymać stopy w zamrażarce, ale to podobno jest taki rodzaj terapii oziębiającej. O! Na zewnątrz jest bardzo, bardzo gorąco, ale widzą Państwo ten wodospad, górska rzeka, zimna. A na rozgrzewkę, na rozgrzewkę potrawa oczywiście stąd, kotlety, w zasadzie sznycle po galicyjsku z grzybami. Zaczynajmy od składników. Przykryte przed ostrym południowym słońcem mięso, mięso mielone wołowo-wieprzowe. Następna rzecz, jajka, tak jak do sznycli dwa jajka. Ja od razu je tutaj dodam. Jajka są w środku. Teraz starta cebula. Pomogę sobie łyżką. Jedna średnia starta cebula. Teraz bułka, e, biała bułka namoczona wcześniej w mleku. Ja jeszcze będę musiał ją odrobinę odcisnąć, więc przepraszam za takie brutalne czynności, ale muszę ją odcisnąć. No, nawet tutaj nie zostało specjalnie dużo mleka, może tutaj, ale okazuje się, że tak ostre południowe słońce. Pamiętajmy, że jesteśmy Galicja Wschodnia, jesteśmy dużo bardziej na południe od najbardziej południowych zakątków Polski, kilkaset kilometrów. I na końcu sól, pieprz. Dość sporo soli, w ogóle nie było solone. Pieprzu powiedzmy tak sobie, bo tutaj jeszcze będzie farsz, o czym za chwilę. I teraz to wszystko wyrabiamy na jednolitą masę. A teraz farsz do kotletów, bardzo prosta rzecz. Na patelni skwierczy masło. Wrzucę na masło pokrojoną w kostkę cebulę. Niech się tutaj smaży. I dołożę grzyby suszone. To są namoczone oczywiście wcześniej i posiekane przeze mnie suszone grzyby. One są bardziej aromatyczne, mają bardziej intensywny smak, więc są lepsze do nadzienia moim zdaniem. Jak Państwo wolą, mogą Państwo użyć świeżych grzybów. W każdym razie prawdziwki jakby to były, byłoby najlepiej. Wrzucam je na cebulę i to się razem powinno dusić, ja wiem, pięć, góra dziesięć minut na niewielkim ogniu. Odczekajmy jeszcze chwilkę zatem. Do farszu dodam trochę soli. Myślę, że wystarczy i więcej pieprzu niż soli, bo to ma być, to ma stanowić o charakterze tego prostego, ale smacznego moim zdaniem dania, więc pieprzu sporo. Teraz to muszę zdjąć z ognia, czyli przekładam na palnik obok. I teraz tak, będę wyrabiał kotlety, ale deskę trzeba najpierw lekko zwilżyć wodą, żeby mi się nie, żeby mi się nie przykleiła. To jest oczywiście woda z prutu, idealnie czysta, swoje dłonie też zwilżam i będę formował takie, takie kulki, które muszę tutaj w ten sposób rozłożyć. Powiedzmy na razie dwie. I w, w środek tego będę kładł farsz.
O. Ładnie, proszę spojrzeć, jak ładnie zezłocone wszystko. Bardzo przyjemna cebulka, grzyby do środka. Jedna porcja, druga porcja. I teraz wystarczy to po prostu, proszę Państwa, zawinąć tak, żeby farsz znalazł się w środku. O. I jeszcze to formujemy. A teraz panierowanie dużo prostsze niż w przypadku kotletów w kawałku, dlatego że bez mąki, bez jajka, tylko bułka tarta. Akurat proszę spojrzeć, tu jest dość grubo mielona bułka tarta, ale bardzo, bardzo pszenna, to widać. Powinna być dobra i po prostu o, tak panierujemy. Jak jest w tym wypadku ta bułka tarta gruba, to prawie będziemy mieli taki efekt, jakbyśmy to wymoczyli w płatkach kukurydzianych zmielonych. I proszę Państwa, kotlet po kotlecie panierujemy, wrzucamy na olej i smażymy. Kotlety wyglądają na idealnie gotowe, a kąpiel w prucie powoduje, że człowiek staje się głodny. Misza, Andrzej, chodźcie do mnie. Dostaniecie po kotlecie, a jeden nawet dostanie dwa. I uważajcie, bo to gorące jest. Hariaci, masz dwa. Już ci daję jednego. Proszę cię bardzo. Widelce. Możecie sobie tu postawić talerze na stole. A ja w międzyczasie błyskawiczna huculska sałatka, grzyby te z targu, prawdziwki z marynaty. Do tego szybciutko cebula pokrojona w takie półplasterki. Do tego odrobinka octu, bo te grzyby są dużo mniej octowe, w dużo mniej octowej zalewie niż u nas, więc trzeba dodać troszeczkę octu. O, tak skropić. Już jeszcze tylko olej. A wy spróbujcie, czy już są dobre. Zaraz wam dodam sałatki. Jedzcie. I mieszam. Proszę cię, jedz, spróbuj. I proszę Państwa, tym oto sposobem mamy klasyczne danie stąd. Ludzie tutaj przywiązani są do tego, co lubią najbardziej. Od zawsze robili takie stroje, od zawsze jedli grzyby i podobne potrawy i miejmy nadzieję, że Misza i Andrzej zachowają tę piękną tradycję. Proszę Państwa, naprawdę widzieli Państwo, kuchnia prosta, ale oparta na głębokiej, wiekowej tradycji. Widzieli Państwo krajobrazy. Ja mogę na zakończenie powiedzieć jeszcze tylko tyle, że dawno nie byłem w tak uroczej krainie, dawno nie widziałem takich serdecznych, takich miłych ludzi. Przyjeżdżajcie Państwo na Huculszczyznę. Jest tutaj naprawdę jak w bajce. Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu. Teraz już zjem sam wszystko.
Улыбка!